Ten film został nagrany w środę drugiego marca o godzinie dziewiątej dwadzieścia. Dotyczy szybko zmieniającej się sytuacji. Już od ponad sześciu dni trwa rosyjska agresja. Armia Federacji Rosyjskiej atakuje ludność cywilną na Ukrainie. Na razie nie ma kontynuacji rozmów pokojowych. Ukraina wygrywa wojnę informacyjną. Hakerzy atakują rosyjskie strony rządowe. Sytuację na Ukrainie omówi analityk O S W Piotr Żochowski.
Mija kolejna doba konfliktu na Ukrainie. Co się zmieniło? Jeśli chodzi o postępy rosyjskie, to one nie są błyskawiczne, ale to, co doszło i to jest, co jest najbardziej tragiczne, to to, że Rosjanie zdecydowali się na terrorystyczne bombardowanie miast, świadomie godząc się na to, że spowodują ofiary cywilne. Tu chodzi przede wszystkim o Charków. Uderzenia rakiet manewrujących, pojawiło się lotnictwo. Świadczy o tym, że Putin, chcąc upokorzyć Zełenskiego, zmusić go do kapitulacji, nie ma już żadnych zahamowań, dlatego że celem takich terrorystycznych uderzeń jest spowodowanie oczywiście klęski humanitarnej, dlatego że ludzie będą próbowali się wydostać z bombardowanych miast. Przed chwilą doszła informacja podawana przez agencje rosyjskie, oczywiście ze źródła anonimowego, ale bliskiego władzom, że nie ma co oczekiwać rozmów ukraińsko-rosyjskich w dniu dzisiejszym. W sposób taki nieostry stwierdzono, że strona ukraińska nie jest przygotowana do rozmów. Może się one odbędą do końca tygodnia. Co to oznacza? To, to oznacza, że Rosjanie nadal będą bombardować, chcąc y, po prostu złamać Zełenskiego i, i żeby on już usiadł, czy jego przedstawiciele usiedli do stołu z konkretnym planem. Tak jak zresztą podczas tej pierwszej tury rozmów ukraińsko-rosyjskich to było widać, jaki scenariusz Rosjanie przewidują. To jest pierw polityczne upokorzenie prezydenta Ukrainy, który za cenę zaprzestania walk powinien się zgodzić na jakieś ustępstwa, nawet symboliczne, i to może być na przykład uznanie Krymu jako rosyjskie, jako terytorium Rosji. Ja nie chcę przewidywać, jak, jak, jak będzie postępował prezydent Zełenski, on jest w bardzo trudnej sytuacji, ale terroryzm państwowy, który stosuje Rosja, no niestety jest, jest presją bardzo trudną do, do, do wytrzymania. Dlatego, że biorąc odpowiedzialność za swój naród, za to, żeby ten naród no, był bezpieczny, to w momencie działań terrorystycznych normalne państwo, które jest w sumie, no, Ukraina jest państwem demokratycznym, jest, jest przyparta do ściany.
W kwestiach wojskowych nie ma nadal przełomu rosyjskiego. Rosjanie nadal rozwijają swoje siły, ale nadal ponoszą straty. To jest bardzo trudna sytuacja, dlatego że jak popatrzymy na sumy, to, to miasto się nadal broni, ale jest, ale jest już otoczone. Ten cel strategiczny rosyjski jest nadal widoczny, to jest chęć ostatecznego zablokowania Kijowa. Na razie od strony południowej to, to nie nastąpiło, a na południu Ukrainy no to ewidentnie Mariupol już jest okrążony, a y, wojska rosyjskie no, sygnalizują gotowość do uderzenia w kierunku Odessy. Kolejną kwestią jest odpowiedź na pytanie, czy Łukaszenka zdecydował się już wesprzeć na żądanie Rosjan operacji wojskowej swoimi własnymi siłami. Takie pogłoski już krążą od kilku dni. Nie zostały one potwierdzone. Za to wczoraj Łukaszenka oczywiście, jak to on powiedział, że jeżeli będzie duże zagrożenie dla Białorusi, to on ogłosi w ciągu trwającą dwa trzy dni mobilizację powszechną. Dzisiaj Komitet, Państwowa Służba, Państwowy Komitet Graniczny Białoruski podał, podał informację, że na granicę z Ukrainą ściągnął swoje rezerwy, żeby zapewnić szczelność tej granicy, ale w tym komunikacie jest również zdanie, że przy udziale wojska. Więc to jest sygnał, że, że armia białoruska jest jednak na granicy. Możemy przyjmować, że, że, będzie, że będzie to rzeczywiście tylko osłona działań rosyjskich, ale nie wykluczam jednak, że dwie jednostki, które są najbardziej zgrane z Rosjanami, czyli brygady powietrzno-desantowe z Witebska i, i Brześcia, mogą wziąć udział, wspierając działania Rosjan. Ukraina, i to sekretarz Rady Bezpieczeństwa Narodowego i Obrony Daniłow stwierdził, że ze względu na, na, na postępowanie w kwestiach wojskowych, czyli wspieranie agresji z terytorium Białorusi, Ukraina roz, rozważa jakieś uderzenie na terytorium Białorusi, jeżeli, jeżeli, jeżeli będzie kontynuowała Białoruś wsparcie rozmieszczonych tam jednostek rosyjskich. Czy do tego nastąpi, nie jestem przekonany, ale to jest wyraźny sygnał ze strony Kijowa, że Białoruś w przypadku wejścia do konfliktu, to Łukaszenka musi być świadomy, że, że będą straty ludzkie również wśród białoruskiej armii. Także tutaj mamy taką sytuację już no, no, co, no cały czas bardzo dynamiczną, ale powtarzam, trzeba nagłaśniać ten terrorystyczny charakter działań rosyjskich. To jest po prostu zbrodnia wojenna. Co jeszcze jest ważne? To jest to, że Ukraińcy dosyć skutecznie uruchomili hakerów. Dostali wsparcie też, uważam, międzynarodówki hakerskiej. To, co się dzieje z internetem w Rosji, czyli właściwie wszystkie strony <laughs> oficjalnie, włącznie z F S B, Rosatomem, Roskosmosem, są zablokowane, to znaczy, że tam idzie po prostu ostra, ostra walka cybernetyczna. No i to, co trzeba oddać Ukraińcom, to jest to, jest to, że oni działaniami właśnie takimi w sumie ochotniczymi, wezwania, wezwaniami do ochotniczych działań w sieci, czyli popularyzacji informacji o tym, że Rosjanie ponoszą straty, że są jeńcy. Mamy informacje personalne o tych jeńcach. To, że trzeba zasypywać mailami urzędników kremlowskich, czy pisać komentarze nawet na jakichś odległych, w odległych miastach rosyjskich, ale zamieszczać komentarze na przykład pod, pod stroną restauracji, że toczy się walka na Ukrainie, a Putin jest zbrodniarzem, to, to zaczyna działać. To zaczyna działać i, i to, to, co jest bardzo optymistyczne, to jest to, że Rosjanie utracili przewagę informacyjną i to jest, to już jest porażka. Dlatego, że na początku, to, i to było zadziwiające, to jest, wykazali totalną nonszalancję, nie przygotowując ot-, takiego otoczenia informacyjnego, uzasadnienia informacyjnego nawet dla własnego społeczeństwa, już nie dla nas, dla tej całej operacji wojskowej. To zlekceważono. Dopiero teraz, po kilku dniach, kiedy Ukraińcy właśnie zwyciężają w wojnie informacyjnej, pokazują te rosyjskie straty natychmiast, propaganda rosyjska zaczęła, zaczęła działać. Oczywiście za późno, ponieważ ja nie wierzę, że nawet nasilona indoktrynacja w tej chwili mówiąca, że Ukraińcy zaatakowali Rosję, że mordują Rosjan, w ogóle trafi do społeczeństwa rosyjskiego. Może trafić, ale będzie chyba traktowana trochę no tak, z ostrożnością, jeżeli chodzi o wiarygodność tez. Co się dzieje w Rosji? To, y, dlatego, że nie zapominajmy, y, to nie tylko jest operacja wojskowa, y, to jest również efekt, jej efekt, w jej efekcie no Rosja stanęła przed groźbą krachu finansowego. I ja chcę zwrócić może na detal taki mały, ale na ceny towarów spożywczych w Moskwie. One gwałtownie rosną. Nie funkcjonują usługi płatnicze zawieszone na Apple'u czy na Google. To już zaczyna być po prostu bardzo uciążliwe. Na pewno będą niedobory żywności w Rosji.
Poprzez, i, i, i to, to, to na pewno będzie działało na świadomość Rosjan, społeczeństwa rosyjskiego. Ono będzie zastraszane, dlatego że ten system jest opresyjny, a szczególnie w stanie wojny jest bardzo brutalny. Ale ludzie po prostu ewidentnie stracą poczucie słuszności tej wojny. I to jest najważniejsze, jeżeli chodzi o kontrakcję ukraińską.
Więcej materiałów filmowych już wkrótce. Zachęcamy do subskrybowania kanału O S W. Polecamy też nasze podcasty, a także analizy na stronie Ośrodka Studiów Wschodnich.